Żebym ja ci mógł przyjebać, ja muszę wykonać takiej długości. To może sprawdzić w komputerze, są na to techniki. Żeby ci zadać cios, muszę wykonać taki ruch. Ty, żeby nie dostać ruch, robisz skręcać. Krótki skręt, wróć. W drugą stronę. Wyprostuj się, wyprost. Skręt. Nie rób tego, ty masz to robić. I ty dostaniesz w łeb tylko w momencie, kiedy ty się zawahasz. Bo nawet jeżeli ja będę dwadzieścia razy szybszy od ciebie, to twój ruch jest i tak trzydzieści czterdzieści razy krótszy od mojego. Co tu jest kurwa trudnego? Dobra, zrobiłeś unik, ja idę na ciebie, zabieraj nogę. Kurwa! Czekaj! Unik. Unik. Nie planuj, co będzie, ty widź, co jest. No bo jeżeli przeciwnik zadał cios, poszedł, zatrzymał się, zadał cios, zadał cios, noga do przodu. Nie wiem! Po co idziesz na bok? A czemu nie zadał prawego haka?
Przyzwyczajenie, no.
No ale nie przyzwyczajenia. No bo jeżeli przeciwnik zrobił to, zrobił to, pochylił się, to ty nie możesz się przyzwyczajać, że na każde pochylenie ty kopiesz. Przecież możesz go podnieść. Ja ci nie zabraniam. Tu, ja ci nie zabraniam kopać. Ja ci nie zabraniam. Rozumiesz? Ja ci podpowiadam, jaki ruch jest w danym momencie najlepszy, najpewniejszy do zrobienia. Bo ja cię też nie mogę jako trener nastawić, że ty to musisz zrobić, tak, bo nic innego. Nie ma nic głupszego. Ja wiem jedno, że jak zadasz tu, wejdź nogą,